Możesz podjechać koparką?
Sneak the excavator around Monica.
Ciekawe jak.
How?
Przestań kombinować.
Let's do it.
Pokażę ci. Tony musi szybko wznieść tamę. Nie pozwoli, by strumyk mu w tym przeszkodził. Wiecie co?
Lost the track.
Zgubiłeś gąsienicę? Tak.
Oh.
The tracks went up good, but of course, always in the middle of the creek, they gotta come off.
Coś z nimi było nie tak. No i jedna spadła podczas przeprawy. Klątwa Hunkercat znów dała o sobie znać.
But unfortunately, it's probably one of the worst spots to lose a track.
Trudno o gorsze miejsce dla takiej awarii. Tony próbuje wycofać.
He's having to use his boom and arm to lift himself up and walk the strong track.
Używając ramienia jako podpory, Tony pracuje dalej.
The actual.
Zgubił gąsienicę.
He has no track.
I mean, it's Chili Beach.
Dla Toniego to zwykły dzień w pracy.
He'll probably view it like it's just another day.
We should have a dry, dry cut in a minute.
Zaraz osuszę odkrywkę.
Give me a couple of buckets with that mud and rocks then.
Zwieźcie mi trochę ziemi.
Give me at least two more. Dump her in there. Dump it.
Zrzućcie ją.
Up, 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 up.
Dobrze.
Good.
trzydzieści osiem ton ziemi i głazów odcięło strumień od odkrywki. Czy ryzyko się opłaci?